Dzień dobry, tu ja mówię. Dzisiaj trochę będzie bujać, bo idziemy na spacer. To jest moja ulubiona trasa i starej też. Chodzimy tutaj na spacery, ale nie sami, tylko z tymi dwoma. Brzydko to się nazywa kundle i przybłędy, ale to nie są kundle ani przybłędy, to jest Laki i Fuchs. Psy, które rzeczywiście do nas przyszły dokładnie z tego lasu. Trafiły pod drzwi, tak już zostały. A teraz wąchają ślady po innych. To są takie psy, które zagryzą wszystko, co się do nas zbliża. Ten mały, rudy, niepozorny rzucał się na wilczura, tutaj, który mieszka tutaj obok. Tam, o, w tym lesie jest jeszcze jedno domostwo. Sąsiedzi. I akurat psy po sąsiedzku się bardzo nie lubią. No ale Laki i Fuchs to są takie psy, które nie lubią w ogóle żadnych innych psów. Czyli syndrom właśnie przybłędy, który broni domu. Może od tej lepszej strony psa wam pokażę psy. Tak wyglądają psy od tej lepszej strony psa. Laki, Fuchs, chodźcie, no chodźcie. A tu obok to jest pole, jak widzicie. Pole orne. I na tym polu rośnie kasza. Moje dziecko, które się wychowało na wsi, potrafi odróżnić wszystkie zboża i uprawy. Łącznie z tym, że potrafi odróżnić żyto od pszenżyta i od pszenicy. Ma po ojcu jedną cechę. No, ma kilka, ale jedną taką dość charakterystyczną, która się nazywa zakręcenie. No i pomyliło jej się, czy skojarzyło jej się gryka, bo to jest oczywiście gryka, z kaszą. Proszę Państwa, chyba będzie co jeść. Urosło to ładnie, a tu jest ziemia piątej, szóstej klasy. To taki piasek. Kopnę Wam. Tak oto wygląda. Kurz się z tego niesie. Nawet jak trochę popadało, to i tak jest to jeszcze ciągle sztucho, no ale to jest taka charakterystyka tej piątej, szóstej, szóstoklasowej ziemi. W każdym razie rośnie. I cieszy mnie to, że się akurat tak szczęśliwie składa, że to moje pole, kupione x czasu temu za grosze, proszę Państwa, dosłownie za grosze.
Nikt w tamtym czasie, a to było chyba prawie 20 lat temu, no 20 chyba przesadziłem, no może 17 gdzieś, 17, 16, nie było wielu chętnych do uprawiania tutaj ziemi. Ja się nabiegałem po wszystkich wsiach, żeby się dogadać z kimś na zasadach pomocy sąsiedzkiej, żeby to uprawiał. Teraz, proszę Państwa, to jest szał. Wszystkie okoliczne kawałki, choćby pół morgi, wykupione i to za potężne, potężne pieniądze. Tak się nam czasy pozmieniały. No jednak stara zasada, że wszystko tanieje, a ziemia nigdy. Wszystko można uzupełnić, ale ziemi nie przybędzie. Zadziałała tutaj idealnie. Ten las to jest część borów dolnośląskich. No szkoda, że nie weszliśmy w jaką, ale wejdziemy zaraz w inną ścieżkę, to wam pokażę dwie rzeczy naraz, które zniosą głupoty wypisywane w internetach przez rozmaitych mieszczuchów i ludzi, którzy las widzą albo na obrazkach, albo jak się gdzieś wybiorą raz na jakiś czas na Mazury lub w inne tereny zalesione. Czyli pokażę wam coś, co wymyślił Niemiec, a co teraz kontynuuje Polak. Ten las jest sadzony tak po niemiecku, Ordnung. Są takie alejki między drzewami. Nie jest to dzikość puszczy, tylko jest to sadzone z takim zamysłem. No głównie jest tu sosna i trochę dęba. A zaraz dojdziemy do takich rzeczy, takiego miejsca, które przez rozmaitych greenpeace'erów i innych ideologicznych szaleńców uznawane jest za rzeź i inne niszczenie przyrody. Tymczasem, proszę Państwa, jest to naturalna konieczność. Jest to coś, co i nas czeka wszystkich. Żyjemy, starzejemy się, umieramy. Drzewa, które mają po kilkaset lat, a to już jest taki drzewostan, no niestety muszą w pewnym momencie skończyć tak, jak to widzimy na tej polance. Ale zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj jest natychmiast zalesiane. I to Tu już rosną nowe sosenki, one są oczywiście bardzo gęsto posadzone. To się później przecina, to mniej więcej tak działa, jak to ma ogródek, sieje marchewkę czy rzodkiewkę, no to wie, że to się sieje bardzo gęsto, a później trzeba to poprzerywać i mniej więcej tak to wygląda z lasem, tylko że co? Tylko że oczywiście się to wycina. I to jest między innymi też ta słynna gałęziówka, czyli to drzewo niskogatunkowe, ale teraz kosztujące potężne, potężne pieniądze. Tak wygląda las przy Biskupinie, tak wygląda gospodarka leśna. Jest to ogrodzone płotem z bardzo prostego powodu, bo te młode drzewka to jest rarytas, to jest kawior, to jest przysmak sarenek, a jest tu ich naprawdę mnóstwo. Chodźcie chłopaki, idziemy dalej. Idziemy dalej ulubioną trasę przy lesie bez kagańców. A tam trochę dalej wam pokażę, jak już wygląda taki zagajniczek, który ma, no ja wiem, myślę, że z 40 lat. On się tam w tle pojawia. No i to też jest takie potwierdzenie starego porzekadła, że las rośnie powoli. No niestety przyroda mniej więcej, tak jak człowiek, ma swoje etapy, swoją młodość, swój wiek dojrzały, no i tak jak my wszyscy, koniec. Nie wiem, na jakim ja jestem etapie, 50 lat, no to chyba tak powoli do wycinki, no na pewno nie młodnik. Proszę Państwa, to jest miejsce, którego już nie opuszczę. Nie chcę zamieniać na żadne inne. To jest miejsce moich marzeń, a tam w perspektywie widać polską chatę i polski garaż. Ta trasa, tak jak mówię, to jest taki nasz etap Tour de Biskupin. Chodzimy na tak zwany koniec, a jest jeszcze za koniec. To też pomysł mojego dziecka i starej. Czyli tak jak widać, jak tam jest ta linia zagajnika, to jest w naszej nomenklaturze koniec, a za koniec to jak pójdziecie Państwo jeszcze dalej i tam już właśnie jest ten młodnik, zagajnik.
Jestem lokalnym patriotą, nie tylko. W ogóle nie lubię używać tych wielkich słów, bo jest mi słabo i przykro od tego, co się dzieje w przestrzeni publicznej. Jacy ludzie sobie wycierają gęby tymi najważniejszymi, czy bardzo ważnymi dla wielu Polaków słowami, ale to może to nazwę bardziej swojsko. Jestem po prostu miłośnikiem lokalnej przyrody i otoczenia, w jakim mieszkam. To chyba nie było po swojsku, to raczej jakoś było tak grafomańsko. No w każdym razie, proszę Państwa, tak czy siak, ja się stąd już nie ruszę. Bo i po co miałbym się ruszać? Ładniejszego miejsca nie znajdę. To jest moje miejsce, moje pole, moja kasza. A urosła, wystrzeliła. Naprawdę stara relacjonowała mi. No ale to też widać tutaj, jak to jest ta ziemia rozłożona. Tu, gdzie jest bliżej lasu, to widzicie Państwo takie plamy, gdzie kasza sobie średnio radzi. A to jest związane z tym, że korzenie z drzew od tej strony wysysają wszystkie soki i wody możliwe z tej gleby. No jak to w przyrodzie, silniejsze wygrywa. Idziemy, chłopaki. Cieszę się strasznie, niemożebnie i bardzo, że w końcu jestem na własnych śmieciach, bo przy wszystkich atrakcjach, jakie daje stolica, przy wszystkich budowlach, całym tym tłumie, całym tym zgiełku, na własnych śmieciach, przy własnej kaszy, to jest to, co lubię najbardziej. No tak to wygląda, proszę Państwa. Trasy pokonujemy, to no stara tu pokonuje kilka razy. Ja trochę mniej, ale ostatnimi czasy to się zmienia, bo trzeba się ruszać w takim wieku i przy takiej tuszy. Nie tylko siedzieć przy tym komputerze i pisać te wszystkie mądrości. I to jest taki stały element, no, od krajobrazu to w sposób oczywisty Biskupina, ale też stały element naszego dnia codziennego, czyli spacer pod lasem bez kagańców. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Polska jest naprawdę pięknym kawałkiem na ziemi, a Biskupin najpiękniejszym. Lucky Fuchs, pokażecie się do kamery czy nie? Nie, to nie są psy, które mają parcie na szkło. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.